Kochani, zwracam się do Was z ogromnym apelem. Nie potrafię już prosić, dlatego będę Was błagać. Pomóżcie uratować mi syna. Od 4 lat Franek walczy z złośliwym nowotworem. Nie daje za wygraną. Otrzymaliśmy ogromną szansę leczenia w Barcelonie. Aby ta szansa mogła się zrealizować, byśmy mogli znowu być w czwórkę razem w domu. Proszę Was o pomoc w zbiórce pieniędzy. Jest to przeszło 1 000 000 złotych, aby nasz syn mógł żyć. Dlatego błagam Was, pozwólcie nam być razem w domu i pomóżcie nam uzbierać pieniądze potrzebne na leczenie w Barcelonie naszego syna. Błagam, jako ojciec, aby mój syn mógł normalnie już funkcjonować, cieszyć się życia, bawić się z przyjaciółmi na placu zabaw. Bardzo Was proszę. Środki można wpłacać na siepomaga.pl Franciszek Hulza. Bardzo prosimy i będziemy ogromnie wdzięczni za każdą złotówkę, którą Państwo wpłacą. Błagamy Was o pomoc.